To jest właśnie Passat B5 FL 1.9 TDI. Po wymianie uszczelki pod głowicą, filtrów, paliwa tak samo. Okazało się, że teraz mam w płynie chłodzącym olej napędowy. I nie wiem, skąd on się tu bierze. Rozmawiałem z mechanikiem, on też widzę, że nie wie, skąd on się tu bierze, którędy. Może podejrzewa, że może być podgrzewacz paliwa pęknięty przy montażu. Nie wiem. Oglądając fora internetowe, nigdzie nie spotkałem, żeby paliwo było w zbiorniczku. Zawsze mówią o oleju silnikowym. Oleju silnikowym tak było u mnie, jak była pęknięta uszczelka pod głowicą, to miałem olej napędowy, nie napędowy, a silnikowy, a teraz mam napędowy. Po wymianie niby wszystko tego pali dobrze i ten, ale skąd ten olej napędowy? Nie wiem, czy to mój taki odosobniony przypadek, bo nigdzie nie można było na forum spotkać takiego przypadku. Wszędzie, jak ten, to mówią o silnikowym oleju. Nigdzie nie ma, żeby było paliwo. Tu jednak jest paliwo, nie olej silnikowy. I muszę co jakiś czas ściągać, bo przelewa mi się po dłuższej jaździe, przelewa mi się tu i muszę ściągać. Nie wiem, może ktoś miał taki przypadek, to prosiłbym o jakąś informację, co było przyczyną i jakieś było uszkodzenie gdzieś.